Dobra, gdzie ona?
<laughs>
Encia!
Oh, damn.
Ja pierdolę.
Encia! Klipuję i będę teraz puszczał.
<laughs>
Tylko ja to podgłośnię jeszcze.
Kasper, pokazuj cytę.
Nie.
Pokasuta. No dawaj, kurwa, dla fana.
Nie. Nie.
A podpiszesz mi się na fiucie?
Ja pierdolę.
No streamem. Bo ja chciałem podgłośnić, co nie?
No.
I oto co wyszło. Ja nawet nie zacząłem podgłaśniać ani nic. Ja słyszę Sansa w tym!
O kurwa! Weź sobie ustaw jakiś kolor Sansa.
Kur...
Czekaj, to ja będę... Papyrus!
Może być głośno.
Au!
Mati leży.
Jupi! Będę taranować!
Wsiadaj na malutki.
A może najpierw stań tym wózkiem? Jej!
<laughs> Cię będzie nas wozić.
A jestem ślepa jak nie wiem co.
Jakieś drzwi.
Ty jest tak ciemno, jak po prostu... O, Mati, dostałeś znowu w łeb.
O. Move your ass!
Nie, ja robię peak content. <laughs> Czekaj.
To rób szybciej. Harfa!
Jebać Kaspra, harfa.
Harfa.
Dobra, Mati. Łap. Oj. Idziemy.
Idziemy. Prowadź.
No, kurwa, idź. No, idź, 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 idź. No, no, nie, nie. No, no.
Eee! Ty kurwo!
Chodź tu, ty, kurwa.
Czemu nic?
Emcia, jeżeli się zastanawiasz, dlaczego zostałaś schowana tutaj, to przechodzi obok ciebie klaun.
Ej, czemu nic nie widzę? O, dzięki!
Spoko. Ten jeden raz sobie pozwolę.
Na pewno nie jedyny. Gdzie jedziemy?
Czekaj, kurwa. Chyba w drugą stronę.
Chyba bardziej w tamtą stronę.
Czekaj.
Dawaj, Mati.
Mhm. Wait.
O.
Kaczucha. Przy mnie.
Mm.
Dobra, musimy tą harfę wziąć.
Mhm. Ocen wózek.
Emcia!
Ale jesteśmy super.
No, wstaw ten wózek.
Mm?
Wózek!
Mm.
Shit. Potrzebujemy jeszcze trochę.
O. Bomba Kasper. Jak się je wywala? O.
Hi. Do you know what time it is?
Ej! He's dead.
Mam wiadomość dla Kacpra, chwila.
My friend, you have met a terrible, terrible demise. But I don't feel too bad about it. After all, if it weren't for me, it would have just been from someone else, you know? I guess what I'm trying to say is life goes on. Well, for everyone else, life goes on, not for you. You're dead.
Kurwa, łazienka.
No. Gdzieś tu był szkielet. Duży. Tylko nie pamiętam gdzie.
Wydaje mi się, że to nie jest do wygrania.
Myślę, że tak.
<laughs> Mati.
Nie rzucaj mną tak! Siema.
Nie ma opcji, by to wygrać. Nie ma nic. Pusta jest mapa.
Nie ma nic.
Nic innego nie zostało, jak po prostu wziąć i się zabić.
Hmm? Mhm.
What?
Ała.
O. No, co ty robisz?
No jak to co wygrywam?
Mati! Zostaw mnie!
Nie chuj. Nie, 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 wypierdalaj, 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 wypierdalaj.
<laughs>
<laughs>
Kobieta cię porobiła. Kobieta cię porobiła.
Ja pierdolę.
Jak się z tym czujesz?
Chujowo.
O, this is fantastic.
Serdelek!
A potem coś mi się tu świetliło.
O, to jeździ! Ja pierdolę.
Ej, ej, guys, guys, guys.
Ok!
Ajaj.
Grażyna. Mati, trzeba to wziąć, chodź.
O ja pierdolę.
Dobra, bierz to.
Z tego to bym się napił. Co się stanie, jak to wdepnę? Au!
A! A! A!
Czosnek. Czosnek, groży. Spierdalaj.
Co jest? Jak on to skoczył?
<laughs>
Siadę właśnie. Czego nie robię?
EMCIAAAAAA!
Wow! <laughs> Okej, czyli nie mamy głowy Piotra, nie mamy głowy Matiego, mamy głowę Matiego, ty idź po Piotra.
Damn. <laughs> Ty!
Ja się stąd nie ruszam, pierdolę.
A, on jest za nami!
Opa!
Nie! Nie! Nie!
Doigrał się.
Chodź tu! Emilka!
Czekaj, nie, ty ruro, zostaw mnie.
Jest! Dobra, zakupy.
No co za...
Co tu się dla każdego przyda? Tu jest jedno, tu jest drugie. Ale Mati urósł. Ale urosłeś, Mati, co jest?
Proście kurwa tym wózkiem. Ale nie do przodu. Ja pierdolę. Kurwa, ameba społeczna. Kto ci dał blondyno kurwa prowadzić? Jesteś ty w ogóle upoważniony do prowadzenia takiego czegoś? Kto ci kurwa dał papiery? Co ty kurwa?
Znalazłam, tak, w chipsach znalazłam.
Kurwa.
I co, masz do tego problem?
Kurwa, zabije się stąd ten wózek, zanim mnie popierdoli.
Skończyli szybciej. Czekajcie. Byśmy to skończyli szybciej, żebym ja też przyszła czy coś, nie?
Gratulacje, użytkowniku!
Ja czytam.
Zostałeś wybrany jako dzisiejszy zwycięzca darmowego iPhone 6s, PlayStation 4 lub Samsung Galaxy S6.
Kurwa. Banda jełopów i nieudaczników. No z kim mi przyszło pracować?
Czy oni dodali
Твое, да приидет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наши, якоже мы оставляем должником нашим. И не введи нас в искушение, но избави нас от лукавого.
Ja.
Ja pierdolę, co ty kurwa zrobiłeś?
Ty autystyczny kurwa debilu.
Ty kurwa nie wiem!
Weź kurwa wsadź sobie kurwa do dupy kurwa kabel.
Jak ty żeś tym kurwa jebnął? Ty jakiś kurwa poważny jesteś?
Dlatego pracuję sam, kurwa.
Nie wierzę.
O, aż poszło do umywalki.
Kurwa, jesteśmy tak blisko zrobienia chociaż jednej kłoty. Kacper, nie spierdol tego. Dziękuję. Eee! Zalecam być.